Jesteśmy po pierwszym wyścigu F jeden w nowym sezonie i w tym materiale przedstawimy sobie kilka wniosków, jakie można było wyciągnąć z tego wyścigu. Zapraszam do oglądania. Aby trochę Wam ułatwić oglądanie, w opisie znajdziecie ramówkę, o jakich tematach mówię, w jakich momentach, żeby Wam uprościć i żebyście mogli posłuchać dokładnie o tych tematach, które Was najbardziej interesują. Teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do tak naprawdę głównego tematu i najważniejszego, czyli to, czy Max Verstappen znów zdominuje ten sezon. Jeśli spojrzymy sobie na to, że Max Verstappen dojechał do mety dwadzieścia dwie sekundy przed Sergio Perezem i dwadzieścia pięć sekund przed jakimkolwiek innym kierowcą, no to w sumie objawia się nam znów ten scenariusz, jakiego wszyscy się obawialiśmy, czyli to, że Max znów będzie w stanie dominować i jednak ten Red Bull jest na tyle silny, na ile się spodziewaliśmy. Przecież można byłoby powiedzieć, że no, ale to nie ten Red Bull, przecież Perez był tylko trzy sekundy nad Sainzem, ale spójrzmy sobie na jedną rzecz, czyli to, jakie są klasy kierowców. Sergio Perez dobitnie nam pokazał w poprzednim sezonie, że to nie jest ta najwyższa klasa i tak naprawdę on już jest na wylocie z Red Bulla i szansa, że w nim zostanie na następnym sezonie, jest dość nikła. Więc skoro taki kierowca jest w stanie dowieść drugie miejsce z kilkoma sekundami przewagi nad Carlosem Sainzem, który jechał wybitny wyścig, no to naprawdę ten Red Bull wciąż jest bardzo silny. Może nie aż tak silny jak w poprzednim sezonie, ale wciąż jest to piekielnie szybki bolid i zdecydowanie lepszy w tempie wyścigowym od pozostałych bolidów. A poza tym, jeszcze wracając do tego, że Perez skończył tylko trzy sekundy nad Carlosem, spójrzmy, gdzie Perez startował. Perez startował naprawdę z znacznie gorszej pozycji niż Max i dziwnym by było, gdyby utrzymał aż tak dużą przewagę. Max tak naprawdę miał autostradę przed sobą i mógł jechać w najbardziej komfortowych dla siebie warunkach, a jego samochód też nie przegrzewał się w tych bardzo ciężkich warunkach w Bahrajnie, bo po prostu nie miał żadnego innego bolidu przed sobą, co również na pewno ułatwiło mu zarządzanie tempem wyścigowym. Czysto na moje wyczucie po tym wyścigu i po tym, co widzieliśmy też w kwalifikacjach i tak dalej, sądzę, że to już nie będzie aż tak mocna dominacja Red Bulla jak w poprzednim sezonie, aczkolwiek wciąż Red Bull wygra większość wyścigów, a nawet bym powiedział, że Max wygra ich większość, pewnie więcej niż połowę, chyba że ten Red Bull okaże się jakoś bardzo awaryjny, aczkolwiek patrząc po poprzednim sezonie raczej jest na to marna szansa. Teraz pochwalmy sobie Carlosa Sainza, który od samego początku wyścigu był cholernie odważnym kierowcą. Mówiąc na radiu już od samego początku wyścigu, że hej, ja jestem w stanie jechać szybszym tempem niż ci przede mną. I kiedy tylko nadarzyła się ku temu okazja, Carlos wziął, wyprzedził Leclerca i jechał najlepiej jak tylko potrafił. Co prawda nie był w stanie dojechać na drugim miejscu, ale i tak wyciągnięte podium to naprawdę dobry wynik, szczególnie że przed sobą na starcie miał zarówno George'a Russella, jak i Charlesa Leclerca. A przechodząc do drugiego kierowcy Ferrari, a raczej tego pierwszego, który zostanie z Ferrari na dłużej, czyli Charlesa Leclerca, ten totalnie nie wykorzystał swojej szansy. Był najszybszy w kwalifikacjach, co prawda w Q dwa, więc pole position nie zdobył, no bo w Q trzy miał czas gorszy od Maxa. Aczkolwiek wciąż był to start z drugiego pola, z pierwszego rzędu. Charles Leclerc naprawdę mógł tutaj zawalczyć. No nie mówmy, że o wygraną, no bo to byłoby bardzo ciężko z tym Red Bullem i z tak świetnie dysponowanym Maxem, ale byłby w stanie powalczyć chociażby o podium z takiej pozycji, a ten po prostu ugiął się przed Carlosem i przed wszystkimi innymi, którzy tylko tego chcieli i chcieli to wykorzystać. Dlatego, że Charles Leclerc po prostu nie potrafił wejść poprawnie w zakręt numer dziesięć.
I to kilkukrotnie, niejednokrotnie ścierając tam opony, musząc je blokować. Narzekał też przez radio, że hej, mój bolid skręca do prawej, kiedy hamuje. No ale kiedy pościerasz mocno opony po kilku lock-upach, to w sumie wydaje się dość logiczne. Też nie pamiętam, w którym dokładnie momencie on na to narzekał, czy przed lock-upami, czy po lock-upach. Ale tak czy siak tutaj duża część winy spoczywa również na Leclercu, nie tylko na tym, że może bolid nie był idealnie dysponowany tego dnia. Jednak w takim samym bolidzie Carlos był w stanie sobie poradzić zdecydowanie lepiej. To też wiele pokazuje i pokrywają się tu moje słowa, że generalnie kierowcą wyścigowym moim zdaniem Carlos Sainz jest od Leclerca lepszy. Leclerc jest zdecydowanie lepszy, jeśli chodzi o czasy na jednym kółku, jeden przejazd, kiedy trzeba zrobić, najszybszy jak się da. Leclerc jest tym naprawdę wybitny i możliwe, że nawet lepszy niż Max. Aczkolwiek Leclerc to wciąż nie jest kierowca, który jest w stanie walczyć o te najwyższe cele. Czasem może wygra jakiś wyścig, ale to nie będzie taki kierowca właśnie jak teraz Max. Podobne błędy jak Leclerc popełniał również George Russell, który też miał bardzo dobrą możliwość, aby z tego wyścigu wiele wyciągnąć, szczególnie korzystając z tego, że Leclerc również nie był najlepiej dysponowany tego dnia, ale George też popełniał swoje błędy i też trochę na tym stracił i nie dowiózł aż tak dobrego wyniku, jakby mógł. Niemniej jednak George Russell wyciągnął dobry wynik w kwalifikacjach, w przeciwieństwie do Lewisa Hamiltona, który po prostu starł opony w Q jeden, przez co nie miał wystarczającej ilości kompletów na Q trzy, aby zaliczyć jak najlepszy przejazd w tej ostatniej sesji kwalifikacyjnej, która była notabene najważniejsza. Dlatego George osiągnął niezły wynik, ale wciąż sądzę, że był w stanie z tego wyścigu wyciągnąć więcej. Jeśli chodzi właśnie o Hamiltona, o Piastriego i o Norrisa, o tą trójkę, tutaj nawet nie ma co wiele mówić, bo każdy z tych kierowców nie pokazał zbyt wiele w tym wyścigu, po prostu przejechali sobie nudny wyścig, jak zdecydowana większość stawki. Niestety to pierwsze Grand Prix było dość nudne, szczególnie że znów wygrał Max, więc dla nas jest to nic nowego. Aczkolwiek wciąż sądzę, że od Hamiltona można byłoby oczekiwać trochę więcej, ale spokojnie, to był dopiero pierwszy wyścig sezonu, tutaj dużo zepsuły mu kwalifikacje, które zresztą no on zepsuł, także tak czy siak jakby wina spoczywa na nim, a nie na czymś innym. Jeśli chodzi o te negatywne aspekty tego wyścigu, to do tego musimy na pewno zaliczyć Nico Hülkenberga, który zaliczył bardzo słaby start, wjeżdżając w tył Lance'a Strolla, przez co spadł na sam koniec stawki. No i tak naprawdę Hulk, mimo tego, że do tego Q trzy się dociułał, to nie był w stanie za wiele z tego wyciągnąć, a szkoda, bo Haas w punktach albo chociaż gdzieś blisko punktowanych pozycji to byłoby coś fajnego. Mieliśmy Magnussena dość wysoko. Ale Hülkenberg miał do tego znacznie lepsze możliwości. Jednak z pozytywnych rzeczy dla Haasa warto tu wspomnieć o tym, że ich tempo wyścigowe nie jest już aż tak złe, jak bywało to przed laty. Haas już aż tak mocno nie ściera opon. Może jest to kwestia tego, że Haas wiele czerpie z Ferrari, a Ferrari właśnie nad tym najbardziej pracowało w tej przerwie międzysezonowej. No i jeżeli tak się wydarzy, to Haas może nawet powalczy o jakieś takie sensowniejsze punkty w tym sezonie, a byłoby to na pewno miłą odmianą dla całej stawki. Dość nieprzyjemną sytuację również mieliśmy, jeśli chodzi o kierowców R B, gdzie mieliśmy małą sprzeczkę między Yukim Tsunodą a Danielem Ricciardo. Daniel zjechał po świeże softy, żeby trochę powalczyć o pozycję, może o punkty. No punkty byłoby ciężko, ale chociaż o pozycję, bo wiadomo, bez punktów te pozycje też się będą w generalce liczyć. No i z racji, że Ricciardo miał softy, a Yuki miał hardy, to Yuki dostał polecenie, aby Ricciardo przepuścić. Na co Yuki skwitował, czy wy sobie ze mnie kurwa żartujecie? I w tej sytuacji wszyscy bardzo mocno siedli na Yukim, że no nie powinien się tak zachowywać.
I ja to rozumiem, bo no Yuki, jeżeli chce iść do Red Bulla, no to tam pójdzie na dwójkę, będzie musiał przez takie komunikaty przebrnąć, puścić Maxa i tak dalej. Ale w tej sytuacji, no R B trochę walczyło o nic, Yuki cały wyścig walczył mocno o swoją pozycję i był zdecydowanie lepszym kierowcą w tym wyścigu niż Daniel Ricciardo. Musiał go puścić, ok, tylko że Ricciardo nic z tego puszczenia sobie nie zrobił, bo Yuki no, w końcu dał mu się wyprzedzić, a Ricciardo tego nie wykorzystał i nie wyprzedził Magnussena. I no, w takiej sytuacji w porządku by było, gdyby Australijczyk po prostu przepuścił Tsunodę z powrotem na jego miejsce, ale to się nie wydarzyło. I Yuki pokazał już po tym ostatnim okrążeniu, na tym okrążeniu zjazdowym, że jest z tego niezadowolony, niejednokrotnie przejeżdżając bardzo blisko Ricciardo, trochę mu brake checkując. Trochę dziecinne i niefajne zachowanie, ale z drugiej strony rozumiem frustrację Japończyka i nie wieszałbym na nim psów, bo naprawdę dużo hejtu się na niego wylało, pewnie przez to, że Daniel jest naprawdę bardzo lubianym kierowcą, ale czysto z mojej perspektywy, jako widza i osoby, która chce się wczuć trochę w rolę takiego ambitnego kierowcy, jakim jest Yuki, który próbuje, stara się, no i no nie wychodzi mu najlepiej, ale on cały czas dokłada starań, żeby się rozwijać w tej Formule jeden, no to naprawdę został ograbiony z pozycji względem kierowcy, zespołu i jeżeli będziemy porównać statystyki na koniec sezonu, no to w statystykach to wyjdzie, że o, Daniel był tutaj o jeden wyścig na przykład lepszy niż Yuki, ale tak naprawdę no to nie, bo w tym wyścigu to Yuki zasłużył na to, żeby być przed Danielem, więc to nam trochę wypaczy wyniki całego sezonu, a szkoda, bo nie powinny się takie sytuacje przydarzać, po prostu. No i na sam koniec pochwalimy sobie jeszcze Guan Yu Zhou, który pojechał naprawdę świetny wyścig i jestem w szoku, że Stake F jeden, Team Sauber, Kick, wiecie o jaką drużynę chodzi, była Alfa Romeo, chodzi o Saubera. Że Sauber po prostu będzie w stanie aż tak dobrze wyglądać w tempie wyścigowym, co się wcześniej nie zdarzało. Bottasowi niestety wyścig zepsuł dość długi pit, jakieś problemy z nakrętką na koło, przez to pit się bardzo przedłużył. Bottas mówił, że oczywiście spojrzą na to, postarają się, żeby to się już nie zdarzało. Mam nadzieję, że tak będzie i że Sauber trochę powalczy w tym środku stawki, bo może być naprawdę ciekawie. A Guan Yu pokazał i dowiózł naprawdę niezły wynik. Oczywiście nie były to punkty, bo w punktach mieliśmy tylko pięć najlepszych zespołów, więc ciężko tam było o coś powalczyć, bo tak naprawdę te lepsze zespoły są trochę w swojej lidze i to nawet między sobą, jakby Aston jest trochę słabszy niż Mercedes i McLaren. Mercedes i McLaren tak się trochę przeplatają z Ferrari, Ferrari jest ciuteńka nad nimi, a Red Bull jest na samym szczycie, jeszcze troszkę bardziej nad Ferrari. Niemniej jednak Guan Yu naprawdę trzeba go pochwalić za ten występ, bo jako kierowca, który jest trochę bezpłciowy, patrząc na poprzednie sezony, to tutaj pokazał się ze znakomitej strony. No i na koniec tak naprawdę creme de la creme wyzywania, obrażania i śmiania się z zespołów Alpine, które tak naprawdę najbardziej nam chyba wywróciło całą stawkę, bo jak sobie spojrzymy na wyniki tego wyścigu, no to równie dobrze mógłby to być wyścig sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i w sumie nikt by się pewnie nie skapnął, gdyby nie to, że to Alpine było istnie fatalne, naprawdę. Tak złych sezonów to oni chyba nie mieli za bardzo. Alpine jest jednak zespołem fabrycznym, mają swoje silniki, swoje fabryki, jak to mówi też Ocon, mają swoich świetnych inżynierów, którzy doprowadzali do mistrzostw razem z Fernando Alonso.
Aczkolwiek nie pomogło to i to na razie nie pomaga. Oczywiście i Ocon, i Gasly wierzą w swój zespół i pokazują świetną postawę. Jak widać, Alpine ma dobry zespół P R-owy, albo kierowcy bardzo ślepo wierzą w swoje franc- swoją francuską markę. Z drugiej strony jednak Ocon dostał od Alpine dużo, więc teraz trochę się odpłaca i cierpi razem z nimi. Jednak Alpine naprawdę nie wygląda najlepiej i tak naprawdę będą musieli się bardzo mocno poprawić. Najlepiej na tym upadku Alpine wyszedł tak naprawdę Oscar Piastri i Fernando Alonso, którzy uciekli stamtąd w idealnym momencie. No bo teraz tam się dosłownie pali i wali, szykują się jakieś rezygnacje. Już się dużo mówi o tym, że kilka osób będzie chciało rezygnować z ważnych stanowisk w Alpine, no bo po prostu nie idzie i jeżeli tak dalej pójdzie, to Alpine skończy z tyłu stawki, ponieważ Ocon i Gasly skończyli na samym końcu stawki niemalże. Ocon na miejscu siedemnastym, a Gasly na miejscu osiemnastym. Jest to bardzo mierny wynik, szczególnie jak na ekipę fabryczną. Dajcie znać, jakie wy macie przemyślenia na temat tego wyścigu i do usłyszenia już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!